Hej, witajcie w nowym filmie. Dzisiaj przychodzę do Was z filmem, który tak naprawdę dawno nie było na moim kanale, bo nie pokazywałam Wam takiego mini haulu zakupowego z nowościami kosmetycznymi, a ostatnio w mojej kosmetyczce pojawiło się bardzo dużo produktów, głównie pielęgnacyjnych, z fajnych takich różnorodnych firm, o których chciałabym Wam bardzo wspomnieć. Może Was zainspiruję jeszcze do jakiegoś prezentu świątecznego, a może po prostu kupicie sobie coś fajnego dla siebie. Dużo będzie też azjatyckiej pielęgnacji, także jeśli jesteście ciekawi, co tam nowego pojawiło się u mnie w kosmetyczce, to zapraszam Was do oglądania dalej. Pierwsze dwie rzeczy to będą rękawice GLOV. Słuchajcie, otrzymałam od firmy GLOV dwie rękawice i to jest tak, troszkę mniejsza rękawica i większa. Pierwsza to jest rękawica do demakijażu, innowacyjne mikrowłókna, zmywają makijaż i oczyszczają skórę tylko przy użyciu wody. I to jest ta rękawica Comfort. Zobaczcie, jaka ona jest ogromna. Wygląda ona tak, ja jeszcze jej, jak widzicie, nie używałam. I ona jest w formie takiego kwadraciku i przykładamy sobie ją do twarzy i po prostu zmywamy sobie cały makijaż. A i tymi rogami tutaj producent nam gwarantuje, że zmyjemy sobie również tutaj makijaż oczu. Także jestem bardzo jej ciekawa. Jeśli chcecie test, to piszcie na dole w komentarzach, jak ona tam się sprawdza. Także zobaczymy, czy faktycznie zmyje nam makijaż tylko przy użyciu wody. A druga rękawica to już jest taka rękawica tylko na rękę, taka, widzicie, okrągła, jak tutaj na obrazku ma pani. I ją już, słuchajcie, używałam kilka razy, już sobie testowałam i faktycznie działa. Tylko że ja robię coś takiego, że słuchajcie, nie zmywam tylko wodą, tylko najpierw sobie daję olejek do demakijażu i później razem ten olejek tą rękawicą ścieram. Także nie używam tylko przy użyciu wody, ale tą dużą przetestuję właśnie tylko z wodą, bo jestem bardzo ciekawa, czy da radę. Także takie dwie rękawice. Link do sklepu GLOV macie na dole w opisie, jeśli chcecie się zaopatrzyć w taką rękawicę. Powiem Wam, że ja się przerzuciłam na te rękawice, bo wcześniej używałam tych takich zwykłych ściereczek, no wiecie, z Pepco za 2 zł, tych takich ręczniczków małych, o, do twarzy. I słuchajcie, one tak źle działały, one później po pierwszym, po drugim, po trzecim myciu stawały się tak twarde, bo wiecie, takie rzeczy musicie prać codziennie, jak zmyjecie sobie podkład, to musicie ją później umyć. I po prostu one takie były twarde, że ja po prostu później czułam tak, jakbym się szorowała jakimś peelingiem, więc wyrzuciłam ten ręczniczek i zaczęłam używać tych GLOV, bo one mają fajne włókna i one właśnie nie twardnieją po umyciu mydłem czy jakimś takim, nie wiem, preparatem do czyszczenia. Także polecam Wam właśnie zmywać typowymi jakimiś produktami do demakijażu, bo te ściereczki, one się nie nadają moim zdaniem. Druga rzecz, słuchajcie, którą chciałam Wam pokazać, nie wiem, w jakiej kolejności będę dodawać te filmy, nie wiem, czy ten test już jest na kanale tej maseczki, czy jeszcze go nie ma. Jak będzie ten test, to tutaj gdzieś Wam dam link do tego filmu. To jest maseczka bąbelkująca Elizavecchi. Zamówiłam ją na stronie Singa Shop I to jest maseczka oczyszczająca, która nam rośnie na twarzy i bąbelkuje. To jest coś, słuchajcie, oryginalnego. Ja test jej nagrywałam, mega się uśmiałam. Zobaczcie, jeśli jest już na kanale. Mega fajnie oczyszcza, słuchajcie, pięknie wygładza twarz, rozjaśnia, także to jest coś, co koniecznie musicie mieć. Jest dużo fanu, słuchajcie, przy nakładaniu tej maseczki, naprawdę <laughs> warto. Kolejny produkt jest z mojej ukochanej firmy SKIN79 i jest to olejek ryżowy do demakijażu. Słuchajcie, jest to tak fajny olejek, mega, naprawdę mega olejek, który nie jest ciężki na twarzy. Właśnie porównywałam go ostatnio z olejkiem z Resibo i słuchajcie, jest on 2 razy lżejszy. I tak jak tego olejku z Resibo nie możecie zmyć samą wodą, bo macie tłustą jakby taką powłokę na twarzy, to ten olejek zamienia się jakby w kontakcie z wodą w taką białą piankę i bez problemu go zmywacie z twarzy samą wodą. Także jest to coś fajnego, jeśli nie lubicie takich mega tłustych produktów. Ja już go kilka razy, słuchajcie, używałam. O, zobaczcie, już zużycie jest widoczne, jest bardzo, bardzo fajny. Bardzo go lubię i przepięknie pachnie i ma taką fajną, wygodną tutaj grubszą pompkę, nic się z niego nie wylewa, także naprawdę jest super. No ja Wam w 100% polecam, zresztą wiecie, że ja uwielbiam produkty SKIN79, one są świetne i chyba nie miałam jeszcze produktu, który by mi się po prostu nie sprawdził, także naprawdę super, super produkt, link na dole. Wiem, że ten olejek jest chyba teraz w promocji, także klikajcie na dole i zamawiajcie. Coś, co Wam pokazywałam na moim Facebooku ostatnio, dorwałam w TK Maxie niedawno, jak byłam z chłopakiem i kupowaliśmy prezenty świąteczne, zestaw plastrów z Holika Holika, to jest ten zestaw Pink Nose Clear Blackhead 3 Step Kits. I testowałam już, słuchajcie, ten plaster, pamiętacie go chyba. No i w środku jest, ile tu jest tych? Chyba 5 było, ale nie jestem pewna. Już teraz tego nie znajdę, będę teraz pół godziny szukać. O, słuchajcie, nie znajdę tego. Chyba 5 było zestawów. 5, tak, tutaj mam informację. 5. Ja już zużyłam, słuchajcie, 2, zostały mi jeszcze 3. Naprawdę bardzo fajny zestaw, opłaca się. W TK Maxie zapłaciłam za niego 39,99, a wiem, że jeden kosztuje taki zestaw, jeden kosztuje 15 zł, także naprawdę się opłaca za 5 w TK Maxie. Naprawdę super. I ktoś, słuchajcie, mi pisał, że kupił sobie na AliExpress ten zestaw za dokładnie chyba 9 zł, tak w przeliczeniu na złotówki, no parę dolarów. Słuchajcie, naprawdę ja Was uczulam, ja już Wam w którymś filmie mówiłam, że uważajcie na podróbki, naprawdę uważajcie, bo na AliExpress za taką cenę nie znajdziecie oryginalnych produktów. W TK Maxie macie, jak wiecie, znane, oryginalne marki w fajnych cenach. Polecam Wam jednak inwestować w te sprawdzone kosmetyki, szczególnie że po prostu są to produkty, które kładziecie na swoją twarz, o którą musicie dbać, nie daj Bóg Wam coś, nie wiem, podrażni Was coś, dostaniecie uczulenia.
No ja nigdy nie kupię na AliExpress żadnego produktu, nie wiem, pielęgnacyjnego do oczu czy do twarzy, bo po prostu się tego boję. I no, po prostu polecam Wam oryginalne produkty ze sprawdzonych sklepów. Super, naprawdę super są te plastry, wyciągają wszystko. Myślę, że są tak skuteczne, bo ten pierwszy plaster fajnie Wam otwiera pory i później ja zawsze po prostu, mi zawsze coś ten plaster wyciągnie, także super, naprawdę super. I coś, co ostatnio otrzymałam od firmy ORPHICA i pokazywałam już Wam to na Facebooku. Genialne, słuchajcie, trzy produkty. Zobaczcie, jak pięknie zapakowane. Tak się pięknie tutaj wysuwa opakowanie. Już Wam pokazuję, co dostałam. Wszystko. Dostałam od nich trzy produkty. Jest to serum wygładzające pod oczy Pure, maskara wydłużająco-pogrubiająca Up oraz chyba już najbardziej znany ich produkt to jest serum do rzęs Relash. I słuchajcie, naprawdę używałam już kilku produktów. Używałam tego serum pod oczy Pure chyba 3 razy i fajnie. Wydaje mi się, że ono też działa rozjaśniająco. Rozjaśnia mi cienie pod oczami. Zobaczcie, ono jest to serum w takim fajnym, tutaj z fajnym aplikatorkiem, z taką pipetką i fajnie możecie dozować ilość tego produktu. Bardzo taki porządny, szklany pojemniczek, taki matowy. Świetna jest aplikacja i ono jest bardzo leciutkie. To jest, słuchajcie, niesamowite, że ten produkt jest tak lekki, nie jest tłusty, a zarazem pięknie nawilża i szybko się wchłania, bo ja nienawidzę mieć pod oczami takiej tłustej poświaty, jak są te kremy z Ziai, takie tłuste mega, no nie cierpię tego, bo mnie to denerwuje. Ja lubię, jak coś mi się szybko wchłania i czuję, że fajnie mi nawilża. Maskara Apras użyłam na wieczór, nie rozmazała się, była fenomenalna. W ogóle chyba nagram Wam test tej maskary, bo ma świetną szczoteczkę i no, ten efekt możecie nabudowywać i to też trzeba pokazać w filmie, także myślę, że Wam nagram test. No i chciałabym Wam opisać moją kurację 3-miesięczną tego serum Relash. Chciałabym Wam pokazać przed kuracją stan moich rzęs i po miesiącu, jak wyglądają moje rzęsy od stosowania tej odżywki. Także kuracja będzie osobno w filmie. Mam nadzieję, że Wam również ten test się przyda i ogólnie ta recenzja tego serum. Także takie trzy produkty. Link do strony i sklepu Orphiki znajdziecie na dole. Myślę, że są to produkty bardzo fajne, naturalne i warto któryś z produktów po prostu przetestować. I ostatnia rzecz, która się pojawiła w mojej kosmetyczce, jest to pianka, słuchajcie, z Innisfree. To jest również pianka, słuchajcie, z marki koreańskiej. Zamówiłam sobie z Singa Shop tą piankę i słuchajcie, jest to niesamowite, bo jak dostałam tą piankę, to się zdziwiłam. Kurczę, to jest chyba jakiś krem albo żel, no bo to jest po prostu, o zobaczcie, no to jest jak żel albo krem, ale Jak ja to użyłam, słuchajcie, zmoczyłam sobie najpierw twarz, nałożyłam sobie to i zaczęłam to wmasowywać. Taka mega piana mi się zrobiła na twarzy, że po prostu byłam w szoku. To ma tak dziwną, słuchajcie, formułę, naprawdę pierwszy raz z czymś takim się spotykam. Jak to zamawiałam, to myślałam, że tu będzie pompka, słuchajcie, i ta pianka nam będzie po prostu z tego opakowania wychodzić, a to jest krem, który się zamienia w piankę. Jeśli sobie zamówicie ten produkt, to słuchajcie, przestrzegam Was, że dosłownie taka maleńka ilość, jak paznokieć, Wam wystarczy, żeby zapieniła Wam się cała twarz. Ja ostatnio sobie dałam więcej i po prostu miałam taką pianę, że aż szkoda mi było zmywać ten produkt, a jest naprawdę świetny, fajnie matuje. Jest tym drugim krokiem do zmycia makijażu, bo najpierw produkt na bazie olejku, a później produkt na bazie wody, czyli na przykład ta pianka. Naprawdę super, super wydajna i super matowi twarz i no super, naprawdę super formuła z zieloną herbatą, także polecam Wam i na pewno zamówię sobie, jak mi się skończy to opakowanie. No dobra, to były wszystkie moje nowości w kosmetyczce. Mam nadzieję, że któryś z produktów był Waszym ulubieńcem lub też używacie któregoś z produktów. Dajcie znać, jeśli tak było, w komentarzach. Dajcie znać, co myślicie o plastrach Holika Holika. Myślę, że dużo osób miało okazję je testować, bo pisałyście mi już pod tym testem, że sobie zamówiłyście te plastry, także piszcie na dole w komentarzach, co sądzicie. I w ogóle, co sądzicie o koreańskiej pielęgnacji. Czy lubicie, czy nie? Ja uwielbiam. U mnie się sprawdza, także no ja podzielam pielęgnację Koreanek. To co, żegnam się z Wami, buziaki, trzymajcie się ciepło, do następnych filmów, pa pa!